Cześć kochani, witam was. A co ty tu robisz? Ariel? I wy żyjecie? Nie było słychać, że wy się połączyliście? Ariel, ciebie faktycznie te dzieci dzisiaj zmęczyły. No patrzcie, Ariel stoi u Alfreda. Aż zdjęcie zrobię. <laughs> Ej, szok! Przeżyłam szok! Co tu się stało? Kto otworzył furtkę? Patrzcie, nie gryzą się. Dobra, nie przechwalajmy. Idę do alpak, muszę to rozgonić. Ale zauważyłam, że jesteśmy tutaj tak aktywni, że filmy pojawiają się codziennie. I to mnie bardzo cieszy, bo też nas tutaj przybywa, dopiero było siedemset subskrybentów, już jest siedemset siedemdziesiąt, e, więc no ta liczba strasznie rośnie. Mam nadzieję, że do końca wakacji uda nam się dobić do tego tysiąca. E, ja właśnie przyniosłam tutaj taką mieszankę do paszy na odbudowę, jakieś tam tutaj witaminy są, więc to też będziemy dodawać dodatek dla alpak do paszy. Jak mój Oxy się ma? Co ja tu mam? To nie mleczko. To nie mleczko. No nie, obraziłaś się, bo to nie mleczko, tak? Słuchajcie, alpaczki potrafią mnie zaskoczyć po tylu latach, nadal, nadal potrafią zaskoczyć. Benek jest w ogóle... Beniusia, widzę, jaki ty jesteś przerażony. Tutaj strach w oczach jest. No nie wiadomo, co tu się zacznie dziać zaraz. Arieluś, czyżby tobie się poprzestawiało? To ja cię zostawię na razie. To ja cię tu zostawię, to ty się resocjalizuj. To się mówi reso- resocjalizacja, resocjalizuj się tu. Dochodź się tu ładnie z Alfredem. Docierajcie się. No bo też tak zamykać alpaczkę osobno, że ona się gryzie. Może faktycznie ty już dorosłeś, dojrzałeś do tego wieku. Dojrzałeś do tego wieku, że ty może po prostu chcesz z innymi alpaczkami. Patrzcie, jak on mnie słucha. Ariel. Słodziaku kochany. To ja cię tu zostawię na razie. Bo to jest naprawdę niespotykany widok. Aż im zaraz zrobię zdjęcie, bo ostatnie takie wspólne zdjęcie, że stoją obydwoje koło siebie, mają w Baszkowicach na ringu chyba. Ale takie, że w boksie stoją razem. Nawet w Baszkowicach mają dwa osobne boksy. Jak jeździli. Jak jeszcze Alfred jeździł. Benek on jest przerażony, Benek on nie wychodzi, bo on wie, jak tutaj zawsze są akcje. Bracia, kochani. Bo Alfred z Arielem to są bracia, jakby ktoś nie wiedział. Aha, ty już do siebie wracasz. No nie bój się, to kantarek na ziemi leży, idź. No idź, nie bój się. A, jednak jeszcze nie wracasz do siebie. Nie bój się. Nie bój się, dobra, podniosę. Chodź. Patrzcie, jak Ivory się boi. Patrzcie, jak Ivory się boi. Nie piszcz tak, on ci nic nie zrobi.
No, Ivory się go boi. Wracaj do siebie, wracaj, bo już się boi ciebie. Co mu się stało? Ariel, dobrze się czujesz? Że ty taki grzeczny? Wrócił do siebie, ani się nie gryźli? Nie trzeba było biegać za nim? Chyba że długo już tu jest. Nie, no długo na pewno nie jest, bo dopiero byłam u alpak. Zresztą byłoby słychać, że byłoby słychać ten krzyk, że się połączyły i się gryzą. Jestem w szoku. No ale tak jak mówię, potrafią zaskakiwać. Słodziaku kochany, co się stało? Dziwne zachowanie. Aż mu damy listka w nagrodę. O Jezu, jaki listek się urwał. Taki, to, to, to kobieto, to nawet nie podchodź. Chodź, dam więcej, chodź. Muszę się wybrać w ogóle, słuchajcie. Tam mam brzózki tam dalej yy, na działce i muszę iść po prostu pozrywać trochę im tych liści. Proszę, Fredziusiu, też za to, że grzeczny byłeś tu, nie walczyłeś z nim. Proszę. No ale ty się nie zastanawiaj. No, daj jeszcze Arielkowi. O, teraz więcej się zerwało. Proszę, Ariel. A w ogóle spójrzcie, jaką mam piękną dziarkę. A, Domek Alpak. Domek Alpak, team Domek Alpak. <laughs> Z dzisiejszej imprezy. Jedzą listki chłopaki. Ivory, nie bój się, już możesz wyjść. Słyszeliście, jak on piszczał? Oni też się nie, nie lubią. Oksi co? A Oksi co? Ale nie, nie idziemy. Pokaż się tylko po prostu. Pokaż mi się tu. Pokaż mi się tu, ty jesteś taki piękny. Jezu, jaki ty jesteś piękny. Jezu. Zjem cię chyba. Jak mleczko ty. No, lubisz mleczko? A Benek też lubi mleczko? Beniuś też lubi mleczko. Nie garb się, Benek. Helikopter co? Nie bój się, już nie ma Ariela. A te króliki to słuchajcie, kochani, są takie słodziaki. No zobaczcie, jaką on pozę zrobił. O, szuka cyca. A tutaj mamusia piękna. Cyca szuka chyba. Spójrzcie. Boże. Matko. Pięć jest ogólnie, kochani. Są cztery takie siwo-białe i jeden po bezie poszedł taki beżowy. Rudziutki trochę. Śliczne są. Piękności.
A tutaj, słuchajcie, jest tatuś, ptyś. Ptysiek piękny. Tatusiek. Tutaj jest córeczka Ptysia i Bezy, która niedługo zostanie mamą. Puśka. Pusia będzie mamą? Mm. Ja właśnie, kochani, pakuję zamówienie na stylowej alpace. Jutro poleci w świat, więc pojutrze jakaś alpaczka będzie pięknie się prezentowała w naszym zestawie. Taki piękny uwiąz smycz w kolorze takim nudziakowym, błękitnym, stonowanym i do tego srebrny kantarek z rozmiaru S. Pięknie się ten zestaw prezentuje, więc jakaś alpaczka już będzie pomykała na spacerku w naszym zestawie albo na sesjach zdjęciowych. Odsyłam Was na Facebooka i Instagrama Stylowa Alpaka, tam znajdziecie artykuły typowo dla alpak, właśnie smycze, kantarki dostosowane typowo do alpaczek z rozmiaru S, właśnie M też do nas już lecą. Lecą do nas również obcinaczki do paznokci, więc będą dostępne na stanie, szczotki, boksy dla alpak, mamy chustki spersonalizowane pod Was, z wyhaftowanym Waszym imieniem alpaki bądź logo, co sobie zażyczycie, więc wszystko jest do dogadania, kochani. Zapraszam Was serdecznie właśnie po te cudowne produkty. Kochani, zobaczcie, ile kurczaków się zrobiło z dwóch. Osiem. To różne kolory. Śmieszne są. Zobaczcie, kochani, jaki ładny kurczaczek. Ale czad. Czaderski.
Idziesz? Czarnego chcę.
Idziesz?
O, bardzo zwariowany.
Krejzol, wariat. Wariat.
O, to po Ozzy. A, te, a jaki rudziutki ładny, chodź, malutki, chodź. O, jaki śliczny.
Rude grzeszne są. Czekaj, bo nie mogę coś wyostrzyć. O. Jezu, jaki fajny. Słuchajcie, pomylili zamówienia i wysłali nam Oziego. Ozzy. O, nie mój rozmiar. Ale dobra, nie odeślemy. Laki na siłę prosi o uwagę.
Przyszedł Beniuś. Beniuś patrzy tutaj sobie na samiczki i na Ivorego, bo Ivory jest na randce. Benek, co ty o tym wszystkim sądzisz? Beniuś, nie patrz! Ty jesteś za malutki. Beniuś, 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 Beniuś. Wiesz, że jesteś piękny, Beniek. Ogon w górze. Chodzi taka kita zgarbiona mała. Benek, nie garb się. Opuść ten ogon. Opuszczaj ten <laughs> ogonek. Wielka perełka. Wielka Persefona. Wielka jesteś. Tam Adelcia z jej przybranymi dziećmi. Ciocia Adelka, tak. Znowu się będziesz tarzał? Nie. Fredziu. Cześć. Ariel się denerwuje. Ariel. Ariel jest zły. Zazdrosny. Idę do moich alpaczych dzieci, słuchajcie. Co robicie? Leżycie sobie wszyscy? Ale chill macie. Ale super. Wiaderko wywalone z wodą. Trzeba dolać wody, widzę. Idziemy, gdzie są te moje maluchy słodziutkie? Gdzie są te moje maluchy słodziutkie? Cześć! Kocham cię, maluszku. Perełka tak leży sobie z rączką wyciągniętą. Perełko, mamusiu. Perełka jej potomstwo. W brzuszku numer jeden, numer dwa i numer trzy. Ani jedno do niej niepodobne. Zobaczymy, co kryje się teraz w tej kinder niespodziance. Jaka płeć, jaki kolor, co tam się kryje w tej perełce naszej kochanej. Co ty tam, perełka, masz w środku? O!
O, ogonek odchylony u perełki, ja cię. Cześć, Ivory. A ty dzisiaj byłeś na randce, tak? Na randeczce był chłopaczek malutki. Jezus Maria, zobaczcie. O mój Boże. Czy wy to widzicie? Fu! Jak ja się boję, słuchajcie, takich gadów, owadów. Co to jest? Ivory, i ty blisko takiego owada? Ja nawet nie wiem, jak to zabrać, czy to... A! Jezu, dobra. Nie, nie ruszamy. Trudno, odleci. Chyba nie zrobi wam krzywdy, co? No jako mama powinnam się tego pozbyć, co? Ale to jest ważka jakaś, słuchajcie, jakaś inna odmiana. Czekajcie, obrócę wam kamerę. Oksi, poczekaj, ważna sprawa teraz. A! Jezu! Jezus, zobaczcie, oczko jej wyszło. Ona jest kolorowa, ona zmienia kolor, czy jak? O co chodzi? Ej, czekajcie, bo ona... Czekajcie, czekajcie, o co tu chodzi? To jest jej oko, <laughs> czy... Patrzcie! Patrzcie, zmienia kolor! Patrzcie, jaka śliczna! Alpaczki! Spójrz, Oksi, jaka śliczna jest! Szybka transformacja, bo przed chwilą się bałam, co nie? Tajemniczego gościa macie. Ej, słuchajcie, ja serio nie wiem, co to jest za odmiana ważki, bo ona jakby zmieniła tutaj kolor, czy jej by zeszło, zeszło to coś z niej? Ale ona chodzi, ale ja nie wiem w ogóle, o co biega. Chyba jest nieszkodliwa, więc ją po prostu zostawię, niech sobie tu chodzi, nie będę jej nic robiła. Ej, tu jest druga! <laughs> Nie, no nie! Fuj, one się ruszają! Ej, wory! Beniuś, boisz się? Beniuś! Benek ogonek podnosi. Beniuś, nie boisz się, czy się boisz? Bo jak się boisz, to się pozbędę jej jakoś. Ajwory, a ty się boisz? Nie, chyba się nie boicie, co? Jaki ty jesteś piękny, Benek. Boże. Beniu, słoneczko, co ty sądzisz o tych wszystkich ważkach, co? Jak ci się podobają te owady tutaj, co przylatują? Benek ostatnio zjadł ślimaka. Słuchajcie, serio i ja naprawdę nie wierzyłam, że są w stanie alpaki zjeść coś takiego, bo każdy hodowca, z którym się nie rozmawia, czy to na szkoleniach, mówią, że alpaka byle czego nie zje, że ona ślimaka nie zje, że ona nawet z trawą nie zje, bo ona wyczuje, ona czegoś takiego nie przełknie. Benek ostatnio, słuchajcie, celowo wziął ślimaka, wyjadł środek z niego i wypluł skorupę. Ja podbiegam, mówię, Boże, co on wypluł? Zaglądam mu do buzi, a tam jeszcze połówka skorupy. Wy sobie to wyobrażacie? I celowo, to nie było tak, że on zjadł tego ślimaka z trawą, tak?
Bo mamy skoszoną trawę, tu nie ma jakiejś wysokiej trawy, że te ślimaki, ja nie wiem w ogóle o co chodzi, co nie? We Francji jedzą ślimaki, co nie? Francuz. Francuz jest, jesteś, tak? Daj buzi. Buzi dawaj. No. Nie jedz mi ślimaków więcej. No co ty? Nie wolno tak. Jeszcze ogonka nie podnosi. Przeczeszemy zaraz tą grzywę, tą czapkę twoją. Wszyscy się śmieją, że Beniuś jest taki niziutki i malutki, jak chodzą z nim na spacer, a ma tą grzywę taką cudowną, lwią. W ogóle śliczny jesteś. Bardzo lubią z tobą chodzić na spacerki wszyscy. Wszyscy cię kochają. Tak, wszyscy się cieszą, że mają zdjęcie z takim Beniusiem. Tak, wszyscy Beniusia kochają mocno, bardzo, tak. Beniuś, on jeździ na festyny. Tak, na pokazy. Tak, Beniuś on wszędzie jeździ. On jest na wszystkich imprezach, on jest w ogóle Beniuś. Beniuś jest najlepszy tutaj. Jeżeli chodzi o takie zjazdy, on jest taki model, słuchajcie, go stawiacie. Jak mieliśmy placówkę, na przykład pięćdziesiąt dzieci, Benek stoi, słuchajcie, sobie na chillu jak teraz. Każde dziecko po kolei podchodzi, robi sobie z nim zdjęcie. Taki grzeczny jesteś? No, no zobaczcie. To jest słoninek. Mm. A buziaki, Jezu, jak on kocha buziaki, słuchajcie. Mm. I do niego tak przyjść, się przytulić. Beniuś, Beniuś już ma lepsze wyniki krwi, już jest wszystko dobrze, już nie trzeba Beniusiowi żadnych leków dawać. Żadnym alpaczkom nie trzeba żadnych leków dawać. Fredziu jest zdrowy. Wszystkie alpaczki są, wszystkie alpaczki są już zdrowe. Słuchajcie, to jest tak niesamowite, że tyle osób, co u nas tutaj jest. No i wiadomo, też mówimy, opowiadamy o tym, bo pytacie często, więc dzielimy się tą naszą wiedzą z wami. I to jest tak miłe, że te osoby, które u nas są, się martwią, piszą do nas, czy już wszystko ok z naszymi zwierzakami, jak się mają nasze zwierzaki, albo przyjeżdżają do nas po raz kolejny i pytają, czy już wszystko w porządku. To jest takie słodkie, że też się martwicie i przeżywacie to razem z nami, że też kochacie te nasze zwierzaki, pomimo tego, że wirtualnie niektórzy, niektórzy z końca Polski, ale i tak nas tutaj wspieracie, interesujecie się tym, co u nas. Właśnie montuję tego vloga i zauważyłam, że się z wami nie pożegnałam i znowu wyszedł strasznie długi materiał, bo dwudziestominutowy. Dziękuję wam, kochani, za uwagę, za to, że nas tutaj oglądacie, tak jak zawsze to powtarzam. Pamiętajcie o zostawieniu kciuków w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze nas nie subskrybujecie, i zapraszam was do komentowania tego filmu oraz na Facebooka, Instagrama Domek Alpak. Do zobaczenia, kochani.